Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku oceniania mniejszych serwerów RPG na polskiej scenie MTA. Przepraszam was, że tak długo nie było żadnego odcinka, ale jeśli ja mam być szczery, to nie było tam za bardzo wyboru serwerów, a przez ten czas jak nie było odcinków, no to doszły kilka serwerów, więc jestem w stanie ocenić, więc myślę, że na ten tydzień odcinki, na ten tydzień, przepraszam, na następny tydzień odcinki powinny być do końca tygodnia wraz z weekendem, tak mi się wydaje. No i niestety nie mam pomysłu, co dalej zrobić z MTA. Mógłbym jakieś serie prowadzić i tak dalej, ale no tak z jednej strony jest ok i nie. I zastanawiam się nad jakimiś też grami, czy nie tutaj nie wrzucać i tak dalej, żeby też jakoś zachęcić, nie tylko do MTA. No ale nie wiem. Dzisiaj mam dla was do oceny serwer o nazwie partyRPG. Zobaczymy, co to jest za serwer. Jak widzicie, następnie mamy panel pobierania skryptów, ile mamy procent i ile nam zostało megabajtów. Zobaczymy to jeszcze. Oczywiście udostępnianie kluczy to są klucze nick ID. No i jeżeli chcemy wezwać służby frakcyjne, to mamy na tym. No, informacje takie, wiecie, potrzebne, jak to się mówi. No, czekajcie, mam to tylko. O. Informacje są jak najbardziej takie malutko potrzebne, ale wiecie, dla początkujących graczy albo dla tych, co już strasznie dużo grają MTA i zapominają czasami o niektórych rzeczach, to akurat to jest przydatna informacja. No, co tu jeszcze możemy powiedzieć? Przypominam również, że streamy się odbywają, więc jeżeli nie ma filmików i tak dalej, to streamuję na Twitchu, macie link w opisie, jeśli chcecie. Oczywiście zachęcam do dołączenia mojego Discorda. No i oczywiście nie będzie niedługo informacja na temat MTA. Prawdopodobnie odcinek jeszcze dzisiaj wleci, jak wy to będziecie oglądać. I mam nadzieję, że będziemy częściej się widywać i tak dalej. Nie skończy się tylko na filmikach. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mamy tutaj taki panel logowania z Navaxy oczywiście. Chociaż kolory ktoś tu pozmieniał. Czekajcie, zarejestrujemy się tylko.
Had a mag, I get a bastard stab with a knife big as a claw for an Alaskan crab.
O jest.
Young, I'm down with Vinny, give me 6 weeks.
A wiecie, że nie mogę się zarejestrować? O.
All your little pipsqueaks.
Pierdolę, to jest gówno. Szkoła jazdy. Oczywiście pewnie nic to nie będzie znowu. O, patrzcie, jednak poprawili się. Dobra, więc tak. To jest GM już Navaxa. System awatarów chyba jest z tego, z Starlife'a, tego pierwszego. To IQ robił. Pod F1 nic nie ma, F2 standardowy ekwipunek z Adventure, F4 nic nie ma. O, wiecie. O, przepraszam. Pod F5 nic nie ma, F6 nic nie ma, 7, 8. No, czyli nie ma tu na dashboarda. Albo trzeba poczekać chwilę. Co tutaj mamy? A, tu oczywiście. Jest jakieś tu są lagi dziwne. Co jest? Dobra, a tutaj jakieś mamy markery. Ty, co jest, widzowie? Lagi są czymś.
Dobra, tutaj mam zdawanie licencji lotniczej. No i tutaj oczywiście prawo jazdy kategorii B. Powiem tak, licznik tutaj mamy jakiś i interakcja, no przynajmniej chociaż się różni. Ale ten niebieski pasek biały mógłby być na kolor serwera albo wcale go nie powinno być. No licznik taki sobie mogę powiedzieć. Na pewno przynajmniej jest inny. O, słychać dźwięki innych tych silników i tego wszystkiego. Dobra. Myślę, że tutaj przejedziemy kawałek ten plac manewrowy. Zrobimy krótkie cięcie, widzowie, i za chwileczkę się widzi. Dobra. Po prostu ten plac manewrowy tutaj jest zajebisty. Cyk, cyk. I cyk, lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Du. O, prawie zajebałem. Cyk. I cyk. O, zdaliśmy. Oczywiście zajebista LK. O, to nawet nie musiałem tego, myślałem, że będzie trzeba więcej. Dobra, czyli ktoś nam został wykopany z serwera z powodem elo, no to elo. Dobra, co tu jeszcze mamy? Dobra, czyli nie ma dashboarda. No nie ma, ciekawe. Jaki jest report? Normalnie, normalnie. No dobra, przynajmniej na razie jest kolorystycznie. Co tu jeszcze mamy? Dobra, widzowie, ja się udam do przebieralni, zmienimy sobie ciuszka i za chwileczkę się widzimy. Także dla was to oczywiście sekunda, jak to ja mówię zawsze, dla mnie to oczywiście wieczór, czyli za chwilkę się widzimy. Dobra, witam widzów po krótkiej przerwie, już dostaliśmy się do przebieralni, od razu możemy bankomaty zobaczyć. Oczywiście standardowo, jak na każdym już praktycznie serwerku, prawie jakby to można powiedzieć. Dobra, przebieralnia jaka jest? O, podstawowa. Ja się nie lubię takie podstawowe. Mógłby ktoś się wysilić i zedytować. O, premię ma, czyli trzeba kupić, już to na wstępie widać. A jakie kociczki. Uff. Dobra, weźmiemy jego. Oczywiście rower zajebany już jest. Co my tu mamy? Prace są na dole. Nie wiem, szkoda, że nie ma tam roweru. To jest jedyny minus, że nikomu się tam nie chciało tego postawić. Totalne lenistwo. Co to jest w ogóle urząd, czy co? Postój taksi. O, coś to fajnie wymyślił. Chyba urząd, nie? A zobaczymy. Chyba urząd. Dobra, oczywiście, że urząd, czyli podstawowy interes na waksy. Dobra, tu nic nie ma. O, tu kolorownie zmienili. Tutaj też.
Trzeba powiedzieć. No przynajmniej chociaż kolory pozmieniali. A tak to tutaj ciekawego nic innego nie ma. Dobra widzowie, no to co? No robimy krótkie cięcie, bo ja tutaj nie będę strasznie was trzymał, że będę jeździł z tą z powrotem. Więc widzimy się przy jakiejkolwiek pracy, bo jeszcze trochę muszę przebiec. Jak widzicie, oczywiście rowery zapierdolili, co mogliby zrobić. I co mogę powiedzieć? Za chwileczkę się widzimy ponownie. Witam widzów po krótkiej przerwie. Zanim udamy się do pracy, to jeszcze zobaczymy te zajebiste salony na Doherty, gdzie mam oczywiście cenę, nazwę pojazdu, przebieg oraz zajebistą pojemność silnika. Żeby kurwa wejść do niego, trzeba wpisać kup pojazd, ale się dużo dowiedziałem. Szkoda, że nie ma więcej jakichś informacji, czy to w Google, czy coś w tym stylu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ten czas, oprócz tego, że administracja kikuje z fajnymi powiedziami elo, nara, eksperymentalnie. No nic ciekawego nie zauważyłem. Co jeszcze mogę powiedzieć? Oczywiście też może nie wiem, takie coś tam może wkurzył kogoś i tak dalej, może dlatego się tak stało, nie wiem. Tutaj gdzieś mamy obok pracę. Kurwa, a tu szkło jest. <laughs> Tak. Tutaj gdzieś mam pracę. To Street View chyba będzie, nie? Oczywiście, na co mogę? 150 reputacji. Oczywiście nie mamy tyle, bo jakbyś to mieć. No dobra, więc tutaj macie widzowie Street View, wymagając 150 RP. Oczywiście serwer jakiś jest zlogowany dzisiaj chyba, nie wiem. Bo ja ping to mam normalny dzisiaj. O, patrzcie, Focus MTA, niezły scoreboard. W trakcie aktualizacji będzie, jej. Dobra, oczywiście mam tutaj jakieś te zbieranie śmieci na kilogramy. Chyba ktoś kupił Focusa, tak mi się wydaje. O, ja sobie mogę tak scrollować i scrollować. Dobra, nabijemy sobie te 10 kg. A czy ja mogę zobaczyć się tym? Stację? Oczywiście. No taką macie standardową stację paliw. Nic ciekawego. Dobra, lecimy dalej. Dobra, dobra. Oj, zajebałem. No i oczywiście otrzymujemy wynagrodzenie 255, to chyba jakieś niskie zarobki. Także ja, tak jak powiedziałem, dwie prace wybieramy i oczywiście na koniec ocenka serwera, więc już spieszę się z ocenką. To jest Navaxa edytowana. Zostały zmienione kolory. Chód oczywiście jest inny, to jest chociaż na plusie, bo z tej Navaxy to jakoś nie podoba mi się. Oczywiście jest inny licznik, ale no też taki sobie, ale no zawsze to lepsze niż nic. No interakcja pojazdu może być taka sobie, tak dla mnie. Ja oczywiście jak widzicie jakiś tam radar jest podmieniony i jakaś legenda jest.
Więc no, co to jeszcze można powiedzieć? No, administracja jest jakaś aktywna, ktoś tam jest. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? No, widzieliście SQL, bo się zmienia co sekundę, tam może jakąś aktualizację robią, nie wiem. Więc co jeszcze mogę powiedzieć? Jak ktoś chce sam sobie zobaczyć ten serwer, to będziecie mieli IP w opisie, a ja nie przedłużając, dziękuję, że wytrwaliście do samego końca. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, komentarz pod filmikiem i oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmikiem na moim kanale. Także trzymajcie się widzowie, cześć, a ja się z wami żegnam.